Chwilę to wszystko trwało, nawet powiem szczerze, że taką dłuższą chwilę. Będzie składany Kodiak. Łańcuszek, ten, który tutaj idzie, jest nowy. To właśnie troszkę z jego powodu było oczekiwanie. Poskładana przekładnia już. Wszystkie łożyska nowe, uszczelniacze. Co trzeba było zrobione. Silnik nieszkiełkowany, jedynie tutaj z tyłu ta, no powiedzmy to taka kryza jakby. Kryza jak kryza. No ta przystawka do tylnego napędu do krzyżaka. O, w ten sposób. Wał przebity korbowodem, z przebitym korbowodem, łożysko osadzone. No to wiadomo, jak łożysko jest tutaj za jakby tym kołem do łańcucha rozrządu. Więc poskładam w jednym miejsce, w drugim miejsce, tutaj bez łożyska, no bo wiadomo, nachodzi tak w ten sposób. Pompa oleju już z nową uszczelką, wszystko poskładane, jedynie tak jak mówię, muszę wyciągnąć sobie ten wałeczek, założyć łańcuch. O, w ten sposób. Tutaj zegar, zobaczymy, pewnie zejdzie. Skrzynia tutaj poskładane, już wszystko, także jedynie zostało go społowić. A później głowica, to też tam pokażę z zaworami, cylinder po szlifie, tłoczek nowy, to po kolei wszystko. Na razie go społowię, tak jak tu wygląda to i no i później coś dalej. Składamy na masie, nie ma uszczelki na karterach. Troszkę się poskładał, niedużo, bo niedużo, te kilka kół zębatych i no tam napęd pompy oleju, cylinder z tłoczkiem, cylinder po szlifie. Można dać nawet na dół. A troszkę nasmarowany, ale widać, że po szlifie. Ile jest szlifu zrobione? Połówka? Połówka czy jeden? 1 mm. Plus 100. Więc teraz co? Głowica z nowymi zaworami. A to sobie założę, tu tak jest połapane w palcach wszystko. Po to założę, aby już łańcuch siedział na kole i mi nie spadywał stąd. Także to sobie ustawię, skręcę. I cylinder też jest po szlifie na większy tłok, ale też i góra cylindra jest po szlifie, bo troszkę był taki utleniony. Także tak to fajnie jest zrobione. Dobra, założę głowicę z nowymi zaworami, tak jak mówię, na cylinderek, tulejki, uszczelki tam potrzebne. Co ten pies tam napierdala. Założę i wtedy, tak jak mówię, nie spadnie mi tutaj z koła. Będę mógł założyć magneto i nie będzie tam obawy, że gdzieś mi tam coś nie trafiło. Także to sobie poskładam. Film będzie krótki, nie chce mi się nagrywać całego po kawałku. I co? I dalej z tematem. Odrobinę poskręcane, jeszcze napęd z tamtej strony cały jest niegotowy. Znaczy no, niegotowy. No wałeczek od sprzęgła jest.
Sprzęgło jednokierunkowe, wszystko tam złożone, ale niegotowe jeszcze jest, no, pas cały przekazany. Puszczę sobie tę śrubę, to będzie widać, że oliwa leci. I co? Lampkę odpalę od razu, bo też zaglądniemy tam do środka. No, olej już spłynął, ale ja już kręciłem przedtem, przed chwilą. Więc spróbujmy. Uwaga, uwaga. Olej pojawił się na śrubie. Ładnie. Dobra, nie ma co rozrusznika męczyć. Układ mamy odpowietrzony, także... O, nawet jakaś plama oleju się znalazła. No coś może lepiej. O, teraz. Układ odpowietrzony, zawory ustawione tutaj to na śruby, także to ćwierć sekundy i ustawione. Czyli co, podkładkę wymieniam, tą zakładam pokrywkę od zaworu ssącego i przechodzę na sprzęgło. Jeszcze ten układ wodny, tutaj króciec do gaźnika. No ale to już jest bajka, także za chwilę będzie końcówka. Pokrywa założona, sprzęt gotowy. Jeszcze paseczek wleciał świeży. No pod pokrywę paseczek do wariatora, do sprzęgła. Silniczek po remoncie nieszkiełkowany. Dlaczego nieszkiełkowany? Właściciel nie chciał, mówi, że to sprzęt do pracy, także szkiełkowanie mu tam niepotrzebne, a swoją drogą nie bardzo go tam widać nawet. Ten silnik troszkę tak niezabudowany. Tak wygląda z tej strony. No jak wygląda? Kurwa, jest kompresja? Nie jest. Oko. Było tam. Panie, nie uciągnę. Będzie chyba, znaczy, że jest. Sznureczkiem nie przeciągnę. No cóż tu można powiedzieć? No pakiet, jeśli chodzi o remont, no to z pewnej strony standardowej taki, no, taki jaki być powinien, bo zrobione wszystko, korbowód, zawory. Zawory były wyklepane już, ale tam właścicielowi pokażę co i jak. Więc no ogarnięty tak, tak jak być powinien. Historia jakaś jego szemrana jest, on tam niby miał mieć jakiś remont, a okazało się tam przy rozbieraniu filmik można sobie poszukać, jak to tam wyglądało, był troszkę przetarty, dymił, stukał i tak dalej. Zrobiony szlif, nowy korbowód, wszystkie łożyska, kilka rzeczy tam z oryginału, niewiele. Tutaj są takie pierścienie, ale tak można powiedzmy nazwać jak pierścienie, bo i w sumie zamki mają, tylko na sobie mają. Takie uszczelniające tam jakieś ciśnienie oleju. Tłoczek nowy to ze szlifem, mówiłem, komplet łożysk, jest ich tutaj troszkę, wszystkie uszczelniacze, krzyżak z tyłu, bo przy rozkręcaniu no tak, aż wstyd było zostawić stary. Z kalamitką można sobie nasmarować krzyżaczek, czy można, od czasu do czasu bym powiedział, że nawet trzeba. Nasmarowałem go fajnie, sztywno chodzi.
No co, odpowietrzony był, rozrusznikiem, akumulatorkiem na kablu. Świeca wkręcona, uszczelka komina wydechu wisi na trytce. Także wkładać w ramę i palić. No co tu więcej zostało? Ma gwizdać. Kawał sprzętu, można powiedzieć. Waga ciężka. Dosłownie, bo dźwignąć go na stół to jest co podnieść.